Siemka, witajcie z tej strony Galajus, a ja dzisiaj jestem wyjątkowo na Hellandzie. Możliwe, że będę tam częściej, znaczy tutaj częściej na nim podróżował. E, z tego powodu, że wpadłem na fajny pomysł, że troszeczkę nim pogram, troszeczkę coś tam ponagrywam. E, tym bardziej, że ma epika, można czymś poszaleć, staty, umki, wszystko ma bardzo ładnie, więc dostałem tak jakby przyzwolenie na jakieś małe szajby, ale też nie za duże. E, więc ja was gorąco zapraszam jako pierwszy film na Hellandzie, który pojawi się u mnie, będzie Z. E, po drodze pojawi się, zanim zacznę bić bossa, jeszcze e, jakaś mała sklejka z krytyków, bo spodziewam się całkiem dużej ilości, więc e, ja przyspieszam i do zobaczenia już pod samym boskiem. Dobra, jakoś dotarłem, dużo krytów nie było, więc za długo nie będziecie mogli się napatrzyć, jak tu ora Hellland sobie swoim mieczykiem. E, więc ja pakuję się na Instę i mojego ryja chyba nie musicie, nie musicie oglądać w trakcie walki, więc po prostu oglądajcie i podsumuję e, dopiero to na końcu, ewentualnie w ogóle nie podsumuję, więc e, sytuacja wygląda tak, że totalnie ryca nie, ogra- nie ogarniam, więc tutaj już może być problem w trakcie bicia, więc jeśli padnę, to proszę się nie śmiać. E, po prostu tego nie będzie widać, <laughs> hehehe. Nie, dobra, żartuję. Oczywiście, że nie padnę, bo bez szans, żeby taki rycuś padł na dzecie, no bez przesady, jakoś damy radę. E, więc ja biorę się za oranie, miłego oglądania, ja raczej nie będę już tam się z wami żegnał za bardzo, więc e, mam nadzieję, że wam się będzie podobało, wam się spodoba. Łapkujcie o tutaj i tutaj, łapek w dół nie tolerujemy. E, więc ja wam bardzo mocno polecam ten fragmencik, który właśnie się pokaże. Siema.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out.
A jednak będzie krótkie pożegnanie, więc tutaj bardziej chcę się was zapytać na temat tego, czy te efekty, które dodałem, czyli ramkę do swojej mini, mini ryja, do swojego mini ryja, który widzicie tu czy tam, e, oraz w ogóle ramka w obszarze, który nagrywałem, e, wam się podoba, czy jednak chcecie, żeby to po prostu znikło, bo nie ma sensu takich rzeczy dodawać, e, bo to tylko przeszkadza, więc tutaj czekam na wasze opinie. Mam nadzieję, że chociaż kilka komentarzy, kilka informacji, czy to na grupie, na fejsie, czy gdziekolwiek indziej się takich pojawi, e, bo w zasadzie na tym mi zależy, bo nie wiem, czy w dobrym kierunku idę. Taki pomysł dzisiaj do mnie e, przyszedł, pojawił się, więc mam nadzieję, że jakiś tam pozytywny, negatywny odzew się pojawi i ja będę w stanie wam od razu na to zareagować i zmienić ewentualne e, rzeczy, które tutaj już poustawiałem wedle waszych propozycji, więc ja czekam na takie informacje, czy, coś, czy to wam się podoba, czy nie, e, czy może czymś was zainspirowałem i sami wpadniecie na jakiś pomysł, co mógłbym dodać do właśnie swojego nagrywania, więc e, po imprezie mam nadzieję, że dz się wam podobał, cały całokształt także, więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i co tam jeszcze chcecie. Trzymajcie się.
Is there anybody Can you hear me screaming? Is there a reason why I'm here?